Witam Państwa serdecznie 6 sierpnia. Zapraszam do porannej analizy. Z tej strony Natalia Bojko i będę mieć przyjemność dla Państwa dzisiaj poprowadzić. Wczoraj rozmawialiśmy sobie o dwóch kluczowych wydarzeniach tego tygodnia. Pierwszym z nich był raport ADP, którego dane poznaliśmy we środę i nie były one wielkim, wielkim pozytywnym zaskoczeniem, wręcz przeciwnie, okazały się mocno rozczarowujące, pokazując wyłącznie 330 nowych miejsc pracy. Dzisiaj mamy drugi raport dotyczący rynku zatrudnienia. Jest to raport NFP, potocznie zwany payrollami. Także dzisiaj drugi zestaw danych. Pytanie, na co rynek się nastawia. Czy będą one równie kiepskie jak poprzedzający je raport ADP, czy może tym razem okażą się trochę lepsze. Oczywiście są argumenty za i przeciw, dlaczego miałoby być tak, a nie inaczej i sobie je dzisiaj też pokrótce omówimy. Zanim jednak do tego przejdziemy, drodzy Państwo, trzeba pamiętać, że Rezerwa Federalna, tak może słowem wstępu powiem, za taki punkt honoru obrała sobie w pewnym sensie rynek pracy jako taką swoistą wymówkę do tego, by nie ograniczać skupu aktywów. Inflacja, można przysłowiowo powiedzieć, nam się spina, mamy dosyć wysoką inflację, mamy dosyć wysoki popyt w gospodarce nadal na produkowane dobra. Jest bardzo wiele przesłanek do tego, sami zresztą pewnie Państwo widzą, żeby Rezerwa Federalna zaczęła coś działać w zakresie nieprzegrzania gospodarki, czyli albo podnieść stopy procentowe, albo iść troszeczkę mniejszą linią oporu, czyli ograniczyć skup aktywów. Tutaj struktura tego skupu, co by było skupowane, w jakim czasie i w jakiej ilości, oczywiście również w dużej mierze wpłynęłaby na to, co byśmy sądzili o działaniach Rezerwy Federalnej. No niemniej jednak przesłanki są, FED nadal czeka i te czekanie jest oczywiście uzasadnione tym, że dane z rynku pracy, sam rynek pracy, sam sektor zatrudnienia w Stanach Zjednoczonych nie jest jeszcze w dobrej kondycji. Jedni traktują to oczywiście z analityków jako wymówkę, inni jako faktyczną przesłankę do tego, żeby się z tym wstrzymać. No niemniej jednak w mojej ocenie jest to na razie Jest to na razie, mamy za dużo argumentów za tym, żeby tutaj Rezerwa Federalna zaczęła działać w zakresie polityki monetarnej, niż przeciw. No z jednej strony mamy COVID, mamy, że tak powiem, czym wytłumaczyć oczekiwania rezerwy, mamy czym wytłumaczyć oczekiwania większości banków centralnych, choć co ciekawe, Bank Anglii wczoraj zasugerował, że dostrzega inflację, dostrzega 4% wzrost cen i w przyszłości, tej bliskiej przyszłości niewykluczone, że będzie swoją politykę zacieśniał. Także są banki, które mają to na uwadze. Zanim, drodzy Państwo, przejdziemy sobie do omówienia tego, co może się zdarzyć na dzisiejszym raporcie NFP, zerknijmy sobie na kalendarz makroekonomiczny. Przejdźmy sobie do 6, dokładnie do dzisiaj. Także, drodzy Państwo, co mamy ciekawego w kalendarzu? Dzisiaj mieliśmy odczyty dotyczące produkcji przemysłowej w ujęciu miesięcznym. Wypadła ona, oczywiście z Niemiec wypadła ona troszeczkę gorzej niż poprzedni odczyt, co może być oczywiście pierwszym sygnałem do tego, że ten efekt lata jest już w dużej mierze za nami. Niemniej jednak ja bym się nie skupiała na pojedynczym odczycie, a raczej spojrzała na to wszystko w szerszym kontekście, czyli uwzględniając ISM dla przemysłu, dla usług, a nie wyłącznie pojedynczy wskaźnik. Także jest to pewien drobny sygnał do tego, że coś może się zadziać w przemyśle, no niemniej jednak nie zwracałabym na to większej na razie uwagi. Mamy trochę danych z rynku pracy, także z Kanady, także Kanadyjczyk również dzisiaj może być dosyć ciekawą parą walutową. Mamy stopę bezrobocia, średnie wynagrodzenie oraz zmiany zatrudnienia. Także to również czeka nas, takie bardzo podobne odczyty jak ze Stanów Zjednoczonych czekają nas również z Kanady i jak Państwo zauważają, wszystkie te odczyty to jest godzina 14:30. Także jeszcze przed sesją amerykańską można oczekiwać sporej zmienności na rynku. Te pierwsze ruchy, które dzieją się zwykle przed sesją amerykańską, to są takie dosyć fałszywe ruchy, bym tak to nazwała. Realna wycena zaczyna się wtedy, kiedy wchodzą na rynek amerykańskie instytucje. Także z dzisiejszych danych, jak Państwo widzą, najważniejsze dane wychodzą o 14:30, te o najwyższym priorytecie, więc na to de facto czekamy. Pytanie może dotyczące samego rynku pracy, czy włączę jeszcze tylko indeks dolara, bo za chwilkę będziemy go omawiać. Czy tak naprawdę rynek pracy w Stanach Zjednoczonych jest słaby? No tutaj oczywiście można dywagować, sugerując się wyłącznie takimi technicznymi odczytami, czyli technicznymi odczytami mam na myśli odczytami wskaźników, które do tej pory wychodziły. Natomiast w moim odczuciu niekoniecznie, nie jest tak bardzo słaby, bo choć nadal mamy około 5, nawet więcej, około 6, ponad 6, prawie 7 milionów Mniej zatrudnionych osób niż przed pandemią. Nadal w dużej mierze główna przyczyna leżała w zasiłkach, które były otrzymywane przez tych niezatrudnionych, więc z jednej strony społeczeństwo się mocno rozleniwiło, bo jeżeli zasiłek oferowany, ten pandemiczny zasiłek w dużej mierze czasem był tylko 10% czy 15% niższy od realnej płacy, ciężko się spodziewać, że ktoś będzie chciał zamiast siedzenia w domu pójść do pracy. Oczywiście są takie osoby, są takie wyjątki, nie wnikaliśmy dokładnie i raczej nikt nie wnikał dokładnie w strukturę, zapewne były jakieś ankiety w tym aspekcie. Niemniej jednak społeczeństwo zostało bardzo silnie rozleniwione tymi zasiłkami. Także drodzy Państwo, argumenty, może kilka argumentów podam za tym, dlaczego NFP, czyli payrolle, mogą wyjść trochę większe. Zacznijmy od tego, że konsensus, oczywiście wiadomo, jakie są konsensusy rynkowe, wiadomo, jakie są prognozy, dane potrafią zaskoczyć, ale konsensus rynkowy, który w dużej mierze opiera się również na projekcjach Goldmana, zakłada 880 tysięcy nowych miejsc pracy. Oznaczałoby to skrócenie tego zatrudnienia, skrócenie tych poziomu między sprzed pandemią do teraz do 5,84 miliona mniej zatrudnionych Amerykanów w porównaniu oczywiście z lutym 2020 rokiem. Czyli z jednej strony, jeżeli faktycznie te dane wyszłyby dzisiaj lepsze, ta droga do odzyskania pełnego rynku pracy jest praktycznie dużo bliższa. Goldman również założył, że stopa bezrobocia z 5,9% powinna spaść do 5,7%. Także z jednej strony jest to pewien sygnał, że FED będzie miał uproszczoną drogę i ten argument słabego rynku pracy, w rynku pracy w słabej kondycji nie będzie już taki mocny. Także ten skup aktywów i ten proces skupu aktywów będzie nam bliższy. No niemniej jednak trzeba jeszcze powiedzieć, że zasiłki dla bezrobotnych, te dopłaty spadły praktycznie o 29% w większości stanów, także siłą rzeczy, skoro kończą się zasiłki, trzeba będzie prędzej czy później pójść do pracy, żeby mieć się z czego utrzymać. I ten skok spadku zasiłków był na przestrzeni czerwca i początku lipca. Te świadczenia faktycznie spadły i to może być dobrym motywatorem do tego, że jednak tych miejsc pracy powstanie zdecydowanie więcej. Tutaj, jeżeli chodzi o gorsze odczyty NFP na przestrzeni ostatnich miesięcy, trzeba też oprócz samych świadczeń zasiłków wziąć pod uwagę sezonowość. W kwietniu i w maju ten efekt takiego ponownego otwarcia pokrywał się praktycznie z takimi normalnymi sezonowymi, z takim normalnym sezonowym zatrudnieniem, co skutkowało no niestety mniej imponującym przyrostem, jaki byśmy oczekiwali. Tak? Rynki się Rynki, cała koniunktura ponownie się otwiera, więc oczekujemy, że tych miejsc pracy naprawdę będzie sporo, że to będzie boom, a tutaj niestety ten efekt zaskoczenia został bardzo, bardzo mocno wypłaszczonych. Także normalnie oczywiście wiosną, sami Państwo wiecie, zaczyna się wiele pracy sezonowej, także w Stanach Zjednoczonych to zjawisko jest obserwowane, tam również są osoby zatrudniane na ten czas letni przy na przykład zbiorach czy większym ruchu w gastronomii, także tego nie mieliśmy. Zatem ten efekt tymczasowości mógł troszeczkę w tym momencie odpuścić i ten NFP będzie dużo lepszy. No, generalnie za tym słabszym odczytem payrolli jest przede wszystkim spory argument w postaci ostatniego raportu ADP, tak, który pokazał, że zatrudnienie w sektorze prywatnym wzrosło tylko o 330 tysięcy miejsc pracy, gdzie konsensus rynkowy zakładał dokładnie 680. Także nawet o połowę nie mieliśmy tak na dobrą sprawę lepszego odczytu. Co warto jeszcze zauważyć, w ostatnim oświadczeniu FOMC przyznano w sumie, jeżeli Państwo czytali, czy to może w Beżowej Księdze raczej tego nie było, bo tam wskazano kłopoty bardziej inflacyjne, ale samo oświadczenie, sam komunikat z ostatniego posiedzenia wyraźnie mówił, że rynek pracy jest takim kluczowym elementem, na który Rezerwa Federalna będzie zwracała uwagę. Myślę, że takim punktem przełomowym może być Jackson Hole, który mamy 26-28 sierpnia i to zawsze tam na przestrzeni wszystkich lat oczekiwaliśmy, że ta polityka monetarna, właśnie tam są takie pierwsze sygnały o tym, że polityka monetarna może być faktycznie zmieniona. Warto powiedzieć, że przed tym posiedzeniem mamy już wyłącznie jeden odczyt dotyczący zatrudnienia, więc może być to dosyć mało, żeby FED faktycznie powiedział, że ok, w tym momencie zaczynamy ograniczać skup aktywów, ale drodzy Państwo, przed kolejnymi posiedzeniami FOMC, zarówno w tym listopadowym i grudniowym, mamy już kilka tych odczytów, tak? Więc ta dynamika potencjalnej poprawy może być dużo wyższa. Także z jednej strony Jackson Hole zawsze jest takim przełomowym wydarzeniem, jeżeli chodzi o politykę monetarną i potencjalne zmiany. Natomiast biorąc pod uwagę zafokusowanie się Rezerwy Federalnej na rynku pracy oraz fakt, że przed Jackson Hole będziemy mieli bodajże tylko i wyłącznie jeden odczyt, może być to za mało, nawet jeżeli wyjdzie on dosyć dobry, żeby FED faktycznie zechciał tą politykę zmienić. Także, drodzy Państwo, tyle jeżeli chodzi o dane makroekonomiczne, jakieś projekcje na dzień dzisiejszy. Przejdźmy sobie natomiast do szybkiego omówienia wykresów. Przed nami, drodzy Państwo, indeks dolara. Widzimy, że znajduje się on w takim dosyć kluczowym momencie 92,42. Jest to, jak Państwo widzą, <clears throat> miejsce potencjalnego oporu już Już był jeden test tego miejsca. Mieliśmy tutaj oczywiście podejście do potencjalnego oporu, wybicie, przetestowanie i ściągnięcie. Także to, że indeks dolara jest w takim kluczowym miejscu, sugeruje nam w pewnym <clears throat> stopniu, że faktycznie ten ruch może być dosyć istotny. Patrząc natomiast na pozycje, które znajdują się tutaj na dole, zarówno traderów instytucjonalnych, jak i dużych traderów, ta bardzo duża ekspozycja hedgersów w dół, czyli hedżowanie się przed potencjalnym wzrostem, również może być ciekawym sygnałem do tego, że ten indeks dolara ma potencjał do umocnienia. Warto też pamiętać, że hedgersi w dużej mierze, drodzy Państwo, bazują też na projekcjach makroekonomicznych, więc ich pozycje z tego interwału dziennego również muszą uwzględniać potencjalne zmiany gospodarcze. Także indeks dolara wygląda dzisiaj naprawdę ciekawie. Jeżeli się umocnią, to oczywiście wiemy, że dolar umacnia się również na większości walut. Jak to dzisiaj wygląda? No w moim odczuciu rynki na razie w dużej mierze stoją, balansują między potencjalnymi wsparciami i oporami, czyli są w dosyć sporej konsolidacji. Zerknijmy sobie może na funta z racji tego, że wczoraj ten odczyt na funcie, odczyt oczywiście decyzja Banku Anglii oraz jej sugestia o tym, że polityka będzie zacieśniana w najbliższym czasie, nie za bardzo, jak Państwo widzą, przereagował ten funt pozytywnie. Decyzja Banku Anglii, czyli to, co dokładnie oni tam powiedzieli, czyli to, że będzie potencjalne zacieśnianie tej polityki. Widzimy, że rynek to przereagował, to jest dokładnie ta świeca, czyli dosyć wąski korpus, duży knot z testem potencjalnego oporu oraz zejście w dół. No ta wycena tutaj, ta ściśnięta kompresja sugerowała, w moim odczuciu nie sugerowała praktycznie nic, sugerowała to, że rynek ma to na uwadze, ale funt faktycznie nie przereagował w taki sposób, jakbyśmy powiedzieli, że w Stanach Zjednoczonych będzie podwyżka. Można się tutaj opierać, że tak, funt a dolar to dwie różne waluty i ten rynek długo oparty na dolarze i rynek długo oparty na funcie to są dwa zupełnie inne światy. No niemniej jednak jest to bardzo dobra informacja dla funta, że Bank Anglii dostrzega inflację i przewiduje podwyżki. Funt natomiast stał w miejscu, zatem jeżeli faktycznie dzisiaj te dane wyjdą takie, że dolar istotnie się osłabi, ten funt może sobie przereagować jeszcze dodatkowo wczorajszą decyzję. Także na funcie na razie dosyć płasko, jak na większości walut, mamy te wyciągnięcie porannej podaży, ale bardzo podobnie wygląda, drodzy Państwo, większość walut. Podobnie euro-dolar balansuje przy krawędzi potencjalnego wsparcia na poziomie 1,18172. Jeżeli gdzieś byśmy szukali pozycji długich jeszcze przed danymi, to właśnie ten poziom jest jednym z lepszych poziomów do złapania jakiejś niewielkiej pozycji. Następnym Miejscem, gdzie potencjalnie euro-dolar mógłby się ewentualnie zsunąć i skorekcić, choć na razie, szczerze powiedziawszy, nie wygląda. Mamy lekkie odbicie i tutaj dosyć silne odbicie tej ostatniej podaży. Chodzi mi dokładniej o tą ostatnią godzinową świeczkę. Jeżeli ona zamknie się w taki sposób, to jest to dosyć mocny sygnał, że ten poziom wsparcia jest faktycznie wysoki. Idąc dalej, USD CAD, czyli dolar do Kanadyjczyka. Dzisiaj mamy, tak jak wspomniałam wcześniej, zatrudnienie z, no dane o zatrudnieniu z Kanady, dosyć sporo danych. Tutaj jeszcze trzeba spojrzeć na ropę. Ropa w najbliższym czasie troszeczkę nam odbiła po tych ostatnich spadkach, także CAD może być delikatnie silniejszy. No te pary dolarowe będą dzisiaj o tyle ciekawe, że dotknie to, ten raport NFP dotknie całego rynku. Tak? Zwykle te dane dotyczące Stanów Zjednoczonych, sami Państwo wiedzą, że są najbardziej reaktywne, najbardziej ciekawe, także mimo to, że gdzieś waluty skupiają się na takich swoich korelacjach, tak jak CAD choćby z rynkiem ropy, ten silny dolar może faktycznie te korelacje lekko zniekształcać. Także patrząc na takie najbliższe poziomy wsparcia i oporu, jak dla mnie miejscem, gdzie ja bym potencjalnie szukała pozycji, to jest miejsce 1,24874, czyli gdzieś tutaj widzimy, że on był trzykrotnie testowany w ruchu wzrostowym, testowany praktycznie no 2-3 razy można powiedzieć w ruchu spadkowym, także jeżeli miałbym szukać pozycji do zajęcia potencjalnej krótkiej, długiej czy zmiany trendu, to byłby właśnie ten poziom. Jak wyglądają kryptowaluty? No kryptowaluty, jeżeli pamiętają Państwo ze wcześniejszych analiz, zawsze analizowaliśmy ze mną wtedy, kiedy one były jeszcze w tej wysokiej kompresji, sporej kompresji. Zejdźmy sobie na mniejszy interwał. Tutaj ciekawie, Bitcoin wczoraj faktycznie istotnie odbił, już balansuje na poziomie 40 tysięcy dolarów, co jest naprawdę bardzo ładnym wynikiem. Pamiętam, że jeszcze z miesiąc temu, czy półtora miesiąca temu trochę narzekałem Państwu, że ten efekt lata na kryptowalutach, ten efekt hossy był w dużej mierze zaburzony. No teraz nie mamy na co narzekać, wyczekaliśmy swój efekt lata, mieliśmy go dopiero w sierpniu. No niemniej jednak ten, że tak powiem, pewien rytuał, pewna tradycja tego, że kryptowaluty rosną właśnie w lecie, został zachowany. Nie wchodząc teraz bardziej na fundamentalne kwestie, dlaczego tak się stało, bo te fundamentalne niestety w ostatnim czasie się nie za bardzo sprawdzają na Bitcoinie. Zaznaczmy sobie miejsce potencjalnego oporu, które jak widzimy teraz jest obecnie testowany. Było trochę ściągnięcia, znaczy, że część osób w tym miejscu powyżej 40 067 zaczęła realizować zyski. Także te okrągłe poziomy, czyli poziom 40 tysięcy, to są takie powiedziałabym, psychologiczne poziomy, przy których też zwykle następuje większa, mniejsza realizacja zysków. Także mieliśmy na razie realizację zysków, zejście poniżej tego poziomu 40 060 oraz testowanie ostatniego szczytu. Ten test oczywiście był, mamy odbicie, co sugeruje nam w pewien sposób, że trend wzrostowy został na kryptowalutach zachowany. Jeżeli szukalibyśmy miejsca, gdzie potencjalnie można zrealizować pierwsze zyski, nie realizowałabym ich na pewno poniżej potencjalnego następnego oporu ulokowanego na poziomie 42 267. Także krypto, w tym Bitcoin, mają jeszcze spory potencjał do wzrostów. Mam nadzieję, że nie będą przereagowywać <laughs> kiepskich danych ze Stanów Zjednoczonych, jeżeli one faktycznie wyjdą. Jeszcze jedną ciekawą parą, którą chciałam dzisiaj zanalizować, to jest dolar do jena. Jak widzimy, dolary trochę się umacniają. No tutaj szczególną uwagę, jeżeli chodzi o dolara do jena, zwróciłabym na kwestię rentowności dziesięcioletnich obligacji Stanów Zjednoczonych, czyli taki najbardziej wiarygodny katalizator, jeżeli chodzi o obligacje. No tutaj takim punktem do potencjalnej korekty może być poziom 109 715. Jeżeli zakładamy, że dolar dzisiaj się umocni, to faktycznie może być to ciekawy moment do wejścia. Jak wyglądają indeksy? US Tech już przebił ten poziom 15, dokładnie 15 114,1, także jest na dobrej drodze, mimo tej małej korekty, do pójścia naprzód. Jak wygląda DAX? Tu jeszcze mamy US 500, czyli widzimy, że też balansuje przy szczytach. No i DAX. Spora świeca na razie podażowa wyszła już została oczywiście na razie wyciągnięta do potencjalnego poziomu wsparcia na 15 733. Takim kolejnym punktem, do którego może dojść DAX, to jest ten potencjalny okrągły poziom 15 800. Także jeżeli ten trend oczywiście zostanie zachowany, jak Państwo widzą z dalszej odległości, DAX dotknie swoich historycznych szczytów. Także drodzy Państwo, serdecznie dziękuję za wspólną piątkową analizę. Życzę udanego tradingu i udanego weekendu. Dziękuję bardzo.